Kupiłam sobie mikrofon. <laughs> Teraz mogę być profesjonalną youtuberką, tiktokerką, instagramerką, wszystkim naraz, ponieważ kupiłam sobie również statyw. Czas najwyższy. Mój pies chce tu bardzo do nas wejść. Chodź, Blania. Oglądam jakiś serial, który zaczęłam wczoraj. Mm. On jest o takim wielkim ataku terrorystycznym na Amerykę. I przeglądałam też wczoraj kierunki studiów i wpadło mi w oko bezpieczeństwo wewnętrzne. I to w połączeniu z tym serialem sprawiło, że pisałam wczoraj do Alexa, czy widzi mnie w tym zawodzie, w tej branży. Powiedział, że tak, ale tylko jeżeli zostałabym ministrem obrony narodowej, więc you never know, może za dwadzieścia lat zajmę miejsce pana Kosiniaka-Kamysza? Nieważne, dzisiaj nie o polityce. Słuchajcie, skończyłam dzisiaj liceum. Skończyłam liceum. <laughs> Dobra, przyznam wam się, bez bicia, bez przedłużania, nie, nie płakałam. Nie płakałam na zakończeniu i szczerze ja się w sumie dość często wzruszam, ale mimo wszystko nie płakałam, co wydaje mi się, że jest jasnym znakiem, że ja po prostu naprawdę miałam już dość. Że mi już naprawdę wystarczyło chodzenia do liceum. I w sumie to dobrze, to znaczy, wiecie co, ja nigdy nie chciałam być osobą, która piknęła w liceum. Nie wiem, czy wy zrozumiecie, o co chodzi, bo to jest bardzo chronically online określenie. Natomiast uważam, że tak się nie stało. Mój pik jeszcze nie nadszedł i, i, i jest dobrze. Teraz jestem przez weekend sama w domu. Home alone. A moi rodzice wyjechali. Zostałam z moim psem. Nie mam zamiaru nigdzie wychodzić. Czy czuję się samotnie? No może trochę, ale jakoś to przeżyję. Do matur już tak będzie. Po maturach jestem już pomawiana na po prostu spotkania ze wszystkimi, których kocham, których ubóstwiam nad życie i nie mogę się doczekać. Ostatnio mam taki okres, że w ogóle tak strasznie doceniam moich przyjaciół, przysięgam. Ja bym najchętniej im wszystkim pisała codziennie, że ich mega kocham, ale to mogłoby być trochę dziwne, więc tego nie robię. Ale myślę, że oni to wiedzą. Oni wiedzą, że ich mega kocham. Dajcie znać, co sądzicie o, o jakości dźwięku. Teraz wzięłam ten mikrofon. Jak będę nagrywać vlogi, to nie będę go używać ciągle, bo ja tak do was pierdolę w sumie, wiecie. Raz tu, raz tam, więc znudzi mi się pewnie podłączanie wszystkiego, żeby go używać, ale chciałam wam się pochwalić. A jakby ktoś pytał, co to za mikrofon, jest to D J I Mic dwa. Mikrofon, który ma absolutnie każdy influencer, nie będę oryginalna w tej kwestii, ale słuchajcie, ja bardzo chciałam ten mikrofon, bo mm, w ogóle to wszystko było tak, że ja zobaczyłam na YouTubie takiej laski. Ona ma swój podcast, który właśnie wstawia na YouTube'a i miała taką super jakość dźwięku i przysięgam, w ogóle napisałam do niej na Instagramie, jaki ma mikrofon i do dzisiaj mi nie odpisała. A mamy bardzo podobny flowing i było mi tak przykro, było mi tak przykro, że mi nie odpisała. Bo nie dość, że napisałam do niej na D M-ie, to jeszcze w tych naklejkach, jak macie pytania na Instagramie i mi nie odpisała. I słuchajcie, obejrzałam trzydzieści jej filmów, po prostu przewijając, sprawdzając, kiedy ona trochę pokaże ten mikrofon, żeby było widać. I wyczaiłam, że to ten, więc, więc kupiłam ten. Nadal mi trochę przykro, że mi nie odpisała, ale rozumiem. Może zginęła mi gdzieś w D M-ach. Totalnie nie. Mega plus yy, wydania absurdalnej ilości pieniędzy na mikrofon to jest to, że mogę teraz robić takie głupie kadry i będziecie mnie fantastycznie słyszeć. Blania, czy ty też chciałabyś coś powiedzieć? Chyba nie. Life update. Ja wiem, że ja ciągle gadam o swoim życiu, więc w sumie ten life update to tak może mało wam potrzebny, ale ja po prostu lubię gadać. To był straszny miesiąc. Naprawdę straszny. Jeden z gorszych, jaki miałam od w ogóle mega dawna. Był to również bardzo humbling miesiąc. To znaczy, ja wiecie co, ja bardzo długo wierzyłam, że ja faktycznie ogarniam, jak działa życie i jak sobie radzić z, z wieloma rzeczami. Okazało się, że to jednak nie jest takie proste, jak sądziłam, że jest i przeżywam teraz trochę taki kryzys wartości. Kryzys wartości trochę jak Jan Kochanowski w Trenach, e, po tym jak umarła Urszula. Na szczęście doszłam dzisiaj do wniosków, że w sumie akceptuję to, że ten miesiąc był słaby. Akcepto- zaakceptowałam, wydaje mi się, że dużo już takich sytuacji, które właśnie się wydarzyły i które doprowadziły do tego, że, że, że był to słaby miesiąc. Jestem w moim acceptance stage, co jest dobre, bo ostatnia stage to była depression stage. I, i co? Myślę, że będzie tylko coraz lepiej. Nawet jeżeli absolutnie spierdolę maturę, to będę miała już podejście, że no wiecie, no, no napisało się, nie? No, co ja mogę z tym zrobić? Jak napiszę źle, no to co ja będę mogła z tym zrobić, wiecie, w czerwcu na przykład? No nic nie będę mogła z tym zrobić, więc... Więc whatever. Myślę, że to będzie przełomowy rok. Ogólnie. W moim, w mojej twórczości, twórczości artystycznej, internetowej. <laughs> Ja wam powiem, mam, mam trochę kompleks. Na przykład ja bym mega chciała robić rzeczy, które są uważane za cool, bo na przykład bycie youtuberką w ogóle nie jest cool. Ja mega żałuję na przykład, że nie, nie robię muzyki. Robienie muzyki musi być takie fajne. No wiecie, chodziłam do szkoły muzycznej, śpiewam w scholi od dziecka. Coś tam umiem, coś tam umiem, ale na pewno nie na takim poziomie, żeby robić muzykę.
Może kiedyś zrobię piosenkę, ale to jak będę miała już following, żebyście wtedy mi mogli pisać: o mój Boże, Ami, ale super piosenka, mimo że będzie beznadziejna, ale wiecie, jak już się ma taki following większy, to zawsze znajdą się ludzie, którzy napiszą ci, że zajebista piosenka, mimo że będzie słaba, dlatego ja po prostu czekam na ten mój moment. Chociaż powiem wam szczerze, y, miałam przyjemność slash nieprzyjemność poznać trochę osób y, z <laughs> industry, muzycznego industry. Powiem wam szczerze, oni nie są tacy fajni, jak wam się wydaje. Serio. Gdybym mogła, to bym wam spilnęła mega tea o niektórych, ale niestety coś mnie blokuje. Coś mnie blokuje. Um, mam niestety jeszcze coś takiego jak szacunek do drugiego człowieka i, i no niestety nie mogę się podzielić, więc... Ale serio, oni nie są tacy fajni. Czy ja powinnam już zamknąć mordę? Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że tak. Widzimy się jutro. Albo pojutrze. Nie wiem. Nie wiem jeszcze, co będzie z tego vloga. Nie wiem, czy w ogóle go wstawię. Nigdy nie wiem, nagrywając.
Get girls to me, but behind closed doors they can hold all that money you might need is the mother.
Słuchajcie, w ten piękny, słoneczny dzień stwierdziłam, że powinnam wybrać się w moją pierwszą w życiu przejażdżkę autobusem z moim psem. No bo wiecie, mój pies też musi mieć coś od życia, jakieś przygody. Ona chyba nigdy nie jechała autobusem, więc dzisiaj zafunduję jej po prostu przygodę życia, tak? Jadę do Action, muszę kupić sobie nowy zeszyt. Ten, który mam do pamiętnika, ale będzie do, do czegoś innego. I nie wiem, cokolwiek, muszę wyjść po prostu z domu. A jest bardzo ładne słońce, więc... Jest trochę zimniej niż sądziłam, że jest, ale wow. Blania, co ty robisz? Blania! That's the look. Koszulka jest z lumpa. Te spodnie są, słuchajcie, z Shein. Kupiłam je pięć lat temu? Ugh, that's insane. A okulary kupiłam, słuchajcie, ostatnio w H M ie i to są chyba jedyne okulary, które nie są za duże na moją twarz. W sensie nie wyglądają jakoś mega dziwnie. Okej, Blania właśnie weszła do kałuży. Blania, ja potem będę musiała cię trzymać na kolanach. Czy ty jesteś poważna? Jesus.
Uh, I ride for my niggas Dog. I ride for my
Wiecie co, czasem wydaje mi się, że ja po prostu nie nadaję się do wychodzenia z domu. A <laughs> podeszłam z moim psem cztery kilometry, ponieważ z żadnego przystanku nie odjeżdżał autobus, więc stwierdziłam, że pójdę na dworzec autobusowy. I siadłam z autobus i znowu jestem tu, gdzie byłam. I ja po prostu mam dość. Ja pierdolę to action. Nie idę do żadnego action. Ja mam dość. Idę teraz do mojej kuzynki i, i jadę z nią y, pod swój dom. Co za przygoda. Ale przynajmniej Blania przyjechała się autobusem. Y, ta podróż chyba jasno udowodniła, że ja po prostu nie powinnam wychodzić z domu. Ale słuchajcie, byłam w sklepie, byłam w Żabce. Haul jedzeniowy. E, uwaga, Black Apple Mint, ponieważ nie było Jigsaw Apple, czyli mojego ulubionego energetyka. Poprawcie się następnym razem, Żabko. E, zupka chińska bifon curry na wieczór. Żelki Chupa Chups i maczugi pizzowe. I właśnie robię pizzę w piekarniku. Jak widać, moja dieta ma się świetnie. Jesteśmy bardzo zdrowi. Mam nadzieję, że moja mama tego nie ogląda. Mam ostatnio strasznie fazę na Drake. Nie wiem czemu, ale y, jego pierwsza płyta, to jest pierwsza chyba? So Far Gone? Pierwsza albo druga. Tam to też mam fazę. <laughs> Wykąpałam się, umyliśmy włosy, wyglądamy strasznie, ale słuchajcie, przychodzę do Was podzielić się informacją, informacją zdrowotną o moim zdrowiu. Robiłam ostatnio badania hormonalne. Jak Wam mówiłam w poprzednim vlogu, chciałam sprawdzić ze względu na nawrót trądziku, który objawia się jedynie tutaj, po prostu odtąd moja cera jest dosłownie idealna, a tutaj dzieją się tego typu rzeczy. Um, I słuchajcie, miałam dobre przeczucia, miałam dobre przeczucia, mam problem hormonalny, yeah! Nie pamiętam dokładnie teraz, jak się nazywał ten hormon, ale mówi się na niego hormon młodości, słuchajcie. Mam absolutnie wyjebaną nadwyżkę tego, co chyba oznacza po prostu, że ja jestem mega fresh. No, ale y, niestety z tego, co wyczytałam, ponieważ wizytę u endokrynologa mam dopiero dwudziestego drugiego maja, mimo że idę prywatnie i pewnie zapłacę trzy stówy za pięć minut rozmowy, no to dopiero dwudziestego drugiego maja niestety udało się znaleźć termin. No, z tego, co wyczytałam w internecie, pewnie będę musiała wejść na antykoncepcję oraz zmienić trochę moją dietę, co jest dla mnie naprawdę tragiczną <laughs> wiadomością, okej? Bo ja całe życie swoje po prostu jadłam, co chciałam. Szczerze, to ja już wolę chyba ograniczyć cukier i przetworzone żarcie, niż użerać się z tym trądzikiem całe swoje życie znowu, bo No, no ile można, no wiecie, wiecie o co chodzi, no. Cieszę się bardzo, że sprawdziłam. Jak wy się czujecie trochę gorzej ostatnio czy coś, to serio sprawdźcie hormony, laski, bo coraz więcej mam osób, mam wrażenie, ma problemy z hormonami, albo po prostu coraz więcej osób je faktycznie bada i zdaje sobie z tego sprawę. Więc serio, ja nawet wyczytałam, że możliwe, że po prostu ta nadwyżka tego hormonu sprawiła, że czułam się tak depressed ostatnio, więc może wcale nie jestem słaba i wcale nie płaczę przez ludzi, tylko po prostu i to jest wina hormonów, bo tak naprawdę deep inside mam wyjebane. Wcale nie, ale powiem wam szczerze, wstawiłam nawet dzisiaj taką storkę na Close Friends, że ja się w sumie cieszę, że jestem taką osobą, która przeżywa jakieś takie różne rzeczy, trochę może głębiej niż inni, ponieważ ja wtedy przy okazji odnajduję w sobie jakieś takie rzeczy, które mam wrażenie, że są nie tak ze mną, w sensie, wiecie, które robię źle, jakieś na przykład schematy, też sposób myślenia, czy jakieś moje zachowania. I ja po prostu w momentach takich, gdy wiecie, no gdy przeżywam coś, to przy okazji robię healing z miliona innych rzeczy i po prostu napierdalam taki self-development, że to jest nieprawdopodobne. A gdyby się jakaś taka sytuacja nie przydarzyła, to prawdopodobnie nigdy bym nie znalazła w sobie ani chęci, ani siły, ani też przestrzeni w ogóle w swoim życiu, żeby naprawiać te jakieś rzeczy. Więc thank God za bycie wrażliwą, posiadanie pure heart oczywiście, nie ma co ryczeć. I, i lecimy dalej. Dodałam trzy minuty temu płaczliwego tweeta, że, że nie zdam matury. Nie no, ja wiem, że ja zdam maturę, to jest właśnie najgorsze, bo ja wiem, że ja zdam. Ja sobie zdaję z tego sprawę, że jakby, no na pewno zdam, ale wyciągnięcie wyników, które y, sprawią, że dostanę się na studiach, y, no jest kurwa w tym momencie w mojej głowie absolutnie nieosiągalne, szczerze mówiąc. Mm. Wracam do matmy. Idę się socjalizować. I know, that's insane. Będę przyklejać pierwszy raz od pół roku chyba całe rzęsy, to znaczy o ile się uda, bo raz umiem, raz nie, dlatego ja zwykle naklejam połówki. Idę się spotkać z moją koleżanką jeszcze z podstawówki, z siódmej, ósmej klasy. Nie wiem, gdzie pójdziemy. Pewnie na jakieś driny, może na piwo, bo pisałyśmy i stwierdziłyśmy, że potrzebujemy wyjść z domu, ile można się uczyć, już po prostu dajcie spokój, trzeba trochę wyluzować czasem. Szczerze, mam dzisiaj gorszy humor niż przez ostatnie dni, więc fakt, że wychodzę z domu, to jest naprawdę duże wydarzenie dla mnie, okej? Ja zwykle w takich momentach zostaję w swoim łóżku, natomiast nie można całe życie na easy mode, tak? Nie wiem, na ile wyjdzie to przyklejenie tych rzęs, ja jestem w tym trochę słaba. Hmm. <laughs> No, tak średnio. W ogóle nie są prosto przyklejone te rzęsy, ale nie mam siły. Męczyłam się z nimi piętnaście minut, mam dość. Coś mi róż znikł, nie sądzicie? Boże, jak na Sylwestra się malowałam. Malowałam się w mieszkaniu, gdzie było takie strasznie dziwne światło i byłam w ogóle ciągle wrażenie, że wiecie, dokładam tego różu i go nie widać.
Więc nawaliłam chyba z kilogram różu wtedy na policzki. Um, I słuchajcie, potem jak ja zobaczyłam zdjęcia z tego Sylwestra. Gorzej niż Sabrina Carpenter, szczerze. Gdybyście pytali o lip combo, to aktualnie moje lip combo to N Y X Nude Truffle i pomadka, którą używam od dosłownie zawsze, czyli Essence Matte zero trzy. Robiłam ostatnio takiego TikToka, wiecie, że porównanie, że pierwsza klasa liceum i ostatnia, i dopiero po zdjęciach zobaczyłam, jak bardzo ja zmieniłam w ogóle yy, makijaż ust. W sensie, wstawiłam tutaj fotkę, ale ja tu wygląda, jakbym miała takie mini usta. Szczęście, gdy odkryłam, że jest coś takiego jak lip liner i umiejętne powiększenie sobie tym ust, to jest lepiej. Bo ja tam, wiecie, nakładałam tylko tę pomadkę, a ona jest dosyć jasna, jak ja nałożycie bez żadnej y, konturówki i to wyglądało tak dziwnie. Jeszcze włosy i outfit, ale to zaraz. Muszę ogarnąć w pokoju. Moi rodzice dzisiaj wracają. A jest taki syf. Jest taki syf. Okej, whole look. Jestem bardzo dumna z siebie. Słuchajcie, mam takie rajstopy białe, jakieś białe krótkie spodenki. Dałam ten pasek taki i to jest taka koszulka z lumpa. Love her. Torebka moja z lumpa, of course. Dałam jeszcze bransoletki i that's the whole look. Is it too much for a bar in small city? Maybe. Wychodzę, bo nie mam w ogóle czasu. I zrobiłam taki syf dookoła siebie.